Dzień dobry Państwu. Dzisiaj odpowiem sobie na pytanie, czym jest protestantyzm, biorąc na ruszt samego twórcę protestantyzmu, pana Marcina Lutra. Protestantyzm nie jest niczym innym, patrząc na to, co on zrobił, jak tylko triumfem pychy bezgranicznej i arogancji, gdyż facet wziął, zaczął czytać pismo, odrzucił wszystkich współczesnych interpretatorów pisma i ponad 14 wieków tradycji przed nim i doszedł do wniosku, że tylko on dobrze pismo rozumie i on je dobrze przetłumaczy. Warto wziąć pod uwagę, że jego tłumaczenie na niemiecki nie zawierało wszystkich fragmentów, gdyż niektóre fragmenty uznał on arbitralnie za nieprzynależące do właściwego tekstu i za nieoryginalne, odrzucając dorobek wszystkich poprzednich soborów i myśli wielu umysłów wcześniejszych typu święty Tomasz z Akwinu czy święty Augustyn, którzy byli dużo mądrzejsi od niego. Więc czym jest protestantyzm? Widać po owocach. Jest to owoc wielkiej pychy i arogancji i nic więcej.